Well, we got that bastard.
Still, he's not the one responsible for killing your Marines. Sorry, mate.
Imran Zakhaev, huh? Man's a ghost. Intel says he's gone underground.
Well, I got a plan to find him.
I'm listening. Daddy's boy.
Zakhaev's son, commander of the ultranationalist forces in the field. Rotten apple doesn't fall far from the tree. The loyalist Kamarov has got a location on the kid.
Uh, and the little punk will know how to find Zakhaev.
The sins of our fathers.
<laughs> Ain't it a bitch?
Witam was, tu B osiem zero zero jeden, a to jest pierwsza misja, trzeci akt. Tak mi się wydaje.
Not bad, Kamarov. This'll do nicely.
Chyba.
Vulture one six, we're in position.
Albo to jest ostatnia misja z drugiego... To jest ostatnia misja z drugiego aktu. Sorry.
Radio jammers are active.
P N. Po poprzedniej misji mówiłem, że to jest... Tamta misja jest ostatnia. Pomyliłem się, pomyłka, pomyłka, sorry. Ta misja jest po cichutku. Ile mam materiałów? Dwa. Będzie znaleźć jeden.
So, get on that dumpster and prepare to take out the guards in the tower on my mark.
Trzeba się wdupcyć na śmietnik i się kampić na nich.
The rest of you follow me.
Mi się bardzo podoba ta snajperka R siedem zero zero zero. Niestety mam mało ammo w tej misji. Występuje tylko raz w grze. Czekamy na znak od Price'a, czy kogo tam.
Take them out now.
No.
Go loud.
I złazimy na dół. I w dół. No, ma cztery naboje w magazynku. Kolejny minus tej snajpy. Ma bardzo duży odrzut, jak widać. A to mi się właśnie bardzo nie podoba. Dobra, trzeba sobie zamienić Colta na coś lepszego niż takie gówno. Wezmę sobie Kałachana. Kałacha, Kałachana, czeka, pierdziel. No jeszcze tu zginę, nie? Powiedzcie mi, nie? Kurde, no ej, to teraz było mega, mega, mega failem.
So, get on that dumpster and prepare to take out the guards in the tower on my mark.
Ciu. Dobra, jeszcze raz.
The rest of you follow me.
Dupcyć to.
Go loud.
Jeszcze raz. I już na początku misji mega wielki fail. Ja kocham faile robić. Moje ulubione zajęcie to jest naprawdę. Uwielbiam faile mieć. A muszę się szybko zbliżyć, bo tam jest materiał wywiadowczy, którego nie będziemy mogli za chwilę wziąć. Czemu to się przekonacie zaraz. Tam w dupce granata. Jeszcze jeden. Ma takiego bicia.
Area secure.
Hmm, tu jest gdzieś materiał wywiadowczy, szybko, szybko jest. Znaleźliśmy dwudziesty pierwszy materiał wywiadowczy. Niestety ominęliśmy kilka z nich, ale to jak mówiłem, to nie ode mnie zależy.
All right, let's get this place sorted out.
Nic nie pamiętam. Dobra.
Change into the enemy uniforms and advance the fires.
Robi się jasno, teraz będzie druga część tej misji.
Kamarov, I need your men on the ground if the drivers start asking questions.
To była pierwsza, czyli przejęcie tej miejscówki.
Just keep them busy until we locate Zakhaev's son. We don't have much time, so get to it.
Spoksik. Dobra, no to jeszcze nie koniec misji, bo by to było zbyt szybkie misja. Dwie godziny później.
Man, you look like a clown in that outfit.
Nasi y, żołnierze są przebrani za tych, tych złych, oprócz mnie i Griggsa.
Good thing you're up here, because you look nothing like a Russian.
Dobra, co to robi? To, to, to. I teraz jeszcze G trzydzieści sześć C.
Bravo six, this is Vulture one six. We're tracking an enemy convoy headed your way.
Bardzo lubię tą R P D.
I count six vehicles in the convoy, over.
Tu widzimy już jadą, jedzie tam syn tatusia, czyli jak on miał?
Roger that. Nobody fires a shot until I give the order.
To jest ten syn Zakhaeva, tylko jak on miał, zapomniałem już niestety. Jadą potem mówią. Bo już było mówione, nie wiem, ja nie czytałem napisów, zapomniałem. Ja nie chcę mi się tego czytać w ogóle, no. To mamy Wiktor Zakhaev. O, wcale mi się przypomniało. Wiktor Zakhaev.
Wanker. Sir, I have a visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now.
Tu mamy Gaza.
Copy that. All teams stand by. The target is in the jeep in front of the B M P.
Trzeba uważać, żeby nie strzelić w tych naszych.
We need to take him alive, so watch your fire.
Nie jakim cudem oni nas nie widzą, bo jestem tak wychylony.
Stand by.
Stand by.
Stand by. Smoke 'em.
Tylko nie możemy walić w Zakhaeva, tylko w tego, tych innych. Jeb, dup, pięknie, pięknie. Nie radziłbym wam rzucić granatów w tym miejscu, chyba że no chcecie mieć misję niezaliczoną, bo zabijecie Wiktora Zakhaeva.
We got company, sir! Enemy reinforcements to the south!
O, cofa, jeb lampę. O, szajse! O fuck, no! Nie! Spadamy, nie! Jeb! Martwcie się, tak miało być. Teraz mamy rozmazany ekran, jesteśmy bardzo ranni. Tu widzimy Wiktora Zakhaeva, który wychodzi sobie z pistoletem. Biegnie. I bierze broń. Nie wiem, co on tam wziął, chyba A K. Bodajże.
Target is making a run for it.
Dobra, mamy, musimy teraz, my musimy gonić cel razem z Griggsem.
Reinforcements and catch up.
I go złapać.
Go, go!
Oczywiście go złapiemy, bo jesteśmy pro.
Bravo team, this is Vulture one six. I'm tracking the target.
Co to za helikopter?
Damn, this guy moves fast.
Zaraz będzie pies. Jak wiecie, ja psów I hate.
Okay, he's in the junkyard to the north and west. Get his ass.
Tych w Call of Duty oczywiście. Tak to lubię psy.
Okay, the target is moving.
Sam mam psa.
North. He's headed towards the outskirts of the city.
Uff, nie w tę stronę. Dobra, musimy gonić Zakhaeva jak najszybciej, inaczej będziemy mieli mega faila. Jeśli on nam ucieknie, to oczywiście zaczynamy od kolejnego punktu kontrolnego, jak zwykle.
Be advised, this area is crawling with hostile forces, over.
Więc patrzcie, jak rzucacie granaty. Bo w takim zostanie wasz ulubiony Zakhaev, Wiktor Zakhaev, to za fajnie nie będzie.
Check your fire, check your fire. We gotta get this guy alive.
O fuck!
Chwila, chwila, szybko, bo zaraz cel ucieknie, dobra. Lecimy na prosto na Żyda, na nich. Dobra, spieprzać! Tu zaraz wybiegną psy, więc ja tu czekam. Jeden. Drugiego chyba zabił Griggs, tak, dobra. Przeżyliśmy najtrudniejszy moment, czyli to, co wi- właśnie widzieliście przed chwilą, nie, nie w tę stronę, tutaj. I nawalamy w nich. Tra-da-da-da. A, nie mam granatów już, fuck. Dobra, ładujemy, szybko, szybko, szybko. O, szajsen, oni idą z tyłu. Griggs, osłaniaj mnie. No wiecie co, zdjąć takiego menela nie umiecie? Wystarczy podejść, bić mu nóż. Dobra, jestem spieprza. Dobra, idziemy po... Jeśli tak dobrze myślę, tu jest drugi materiał wywiadowczy. O, jest, mamy wszystkie materiały wywiadowcze z tej misji już. O, kto we mnie napieprza? Jeśli wam nie pasuje przeklinanie, to napiszcie. <laughs> Znaczy, to nie jest takie klinięcie. Pieprz. Wszystko to się kończy na pieprz, to nie przekleństwo. A jeśli wam przeszkadza, to po prostu napiszcie, a ja zaprzestanę. No nie to żaden problem. To zależy od was, czy wam pasuje, że używam takiego słownictwa, czy nie. Jeszcze żebym go... A trafiłem, już myślałem, że nie. Przecież ja cię nie widzę, śmieciu! Za śmietnikiem się chowa śmieć. Kurde, myślałem, że on se pobiegnie. I se pobiegnie. Wow. Gdzieś jest tam Griggs, Gaz i tak reszt, i ta reszta. Wow. Wow, shit! Co ja zrobiłem? Rzuciłem własne granaty. Tam, gdzie nie trzeba było. Myślałem, chciałem odrzucić. Uciekłem i tak. O, dobra, to odrzucę. Uciekam, a tu przecież granata już nie ma obok mnie, nie? Dobra, szybko ucieka. No, are you fucking kidding me? No, to teraz było chamskie, naprawdę. Nawet tego granata nie widziałem. Mam pięć, jak ja uwielbiam M B pięć, nie wiem czemu. Macie granata. Dup. Dobra, idę powoli. Ma granata. Ma. Dobra. Nie wychodźcie na razie, po prostu tylko musicie czekać, bo tam jest y, jakiś... Bodajże R P D zestrzelają? Czy czegoś tam innego, więc my musimy tutaj poczekać, aż przyleci ten helikopter i rozdupi to.
Tak, poszło, a...
Okay, all targets neutralized.
O, samochód zaraz wybuchnie, trzeba poczekać, aż on wybuchnie.
You're good to go. Bravo team, do you have a visual on the target?
Dobra, wybuch.
Over.
Musimy teraz biegnąć szybko do y, tego budynku.
Target spotted entering five-story building.
Jak najszybciej potrafimy. I szybko musimy złapać syna Zakhaeva. Imran Zakhaev.
Target is on the move in the northeast part of the building, second floor.
No, are you fucking kidding me? Trzeba było się w kiblu aż schować. No, granata po domu rzucać powaliło cię, chłopie! Jak można w domu granatem przerzucać, no? Trzeba być kimś więcej niż głupim. Trzeba stra- umieć stracić życie i się poświęcić. Mimo że i tak nie zginąłem, on też nie, bo się schował. A, no jak można tu rzucać granatami, no? Jeb. Gdzie, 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 gdzie? Z tym shotgunusiem lecisz?
Target on your left, one floor above. There's a staircase in the north corner.
Lecimy teraz tędy, tędy.
Target is moving deeper into the building.
Dla mnie, dla mnie te budynki wyglądają trochę jak z Czarnobyla, nie wiem czemu.
Hold on, I got these guys.
Mi się wydaje, albo M P pięć się zmieniła, albo coś się za mną stało, że już nie pamiętam, jak wygląda M P pięć. Czemu się tu kryje, bo tam jest znowu to samo, to co tam strzelało do nas na zewnątrz budynku i czekamy, aż znowu nasz helikopter to rozwali. Czekamy, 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 czekamy. Już? Dobra.
Okay, all targets neutralized.
I lecimy dalej.
You're good to go.
Szybko, bo Zakhaev nam ucieknie. Syn Zakhaeva. Szybko biegniemy.
I have movement on the roof.
Tu są już nasi, więc nie pomylcie się.
Yeah, positive I D.
Są ty Rosjanie.
Target is on the roof. He's all yours.
Idź.
Drop the bloody gun!
Wiktor. On... Nie.
I can put one in his leg, sir.
Wiktor Zakhaev chce się zabić.
No, get hold fire. No, get hold your...
Nie rób tego, o nie.
So, take his weapon and restrain him.
Zakhaev! Nie. Ale mega fail. Nie, to nie był fail, to tak było specjalnie.
Shit, kid's got some issues.
Base play, this is Bravo C.
Popełnił samobójstwo i kolejny cel wyeliminowany.
Zakhaev's son's dead. We're coming home.
Czyli, że niestety, komentujcie, subskrybujcie. Znaczy niestety, zginął, no.
Bloody hell. His son was our only lead, sir.
No i teraz, co, co teraz?
Forget it. I know the man. He won't let this go unanswered.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia.
Let's go.